Proszę bardzo, zobaczcie tu jedną rzecz. Normalnie sobie drzewko wyrosło. Haha, tu się skitrał gościu. Chodź tu do tatusia. Słuchajcie, idę sobie przez las. Kompletnie nie ma nic i w pewnym momencie zauważyłem jedną sztukę. Spójrzcie, w jednym miejscu ile? Tu jest dwa, cztery, sześć. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I tu jest kolejny. Kolejny, także no coś pięknego, coś pięknego.